Cześć, z tej strony Krezly z pierwszego odcinka na kanale. A dzisiaj chciałem przedstawić poradnik na Discordzie, jak włączyć społeczność na serwerze oraz jak skonfigurować ekran powitalny oraz sprawdzenia. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, kiedy już macie swój serwer Discord stworzony, tak jak ja tutaj stworzyłem poradnik serwer, musicie włączyć społeczność. Wchodzicie w ustawienia serwera, następnie przechodzicie tutaj do zakładek i macie zakładkę społeczność. Tu macie włącz społeczność, ale żeby najpierw ją włączyć, musicie stworzyć kanał regulamin do zasad na waszym serwerze. Więc stworzymy byle jaki kanał, na razie bez niczego. Oraz kanał dla moderacji, na którym będą przychodzić nowe, jakby to powiedzieć, zasady oraz nowe informacje i aktualizacje od Discorda. Więc stworzymy kanał moderacja. I kiedy już go stworzycie, możecie przejść do zakładki ustawienia serwera, włącz społeczność i zacząć. Rozpocznij. Tutaj musicie potwierdzić wymagany zweryfikowany adres e-mail, skanuj treść mediów wszystkich członków. Następnie właśnie wybieracie kanał, na którym są zawarte zasady serwera, czyli regulamin, i kanał aktualizacji dla społeczności, kanał, na którym są te aktualizacje właśnie dla społeczności i dla moderacji. Następnie zgadzacie się na to, że uprawnienia dla zwykłych członków są usunięte, niektóre, i ukończacie konfigurację. Jak widzicie, tutaj możecie w każdej chwili to zmienić. Możecie wybrać też kanał powiadomień bezpieczeństwa, główny język serwera i też opis serwera. Możecie opisać swój serwer i ten właśnie opis pojawi tak się, tak jak tutaj piszę, w zewnętrznych ustawionych treściach linka z zaproszeniem do tego serwera. Ale my przechodzimy teraz do ekranu powitalnego. Ekran powitalny jest to ekran, kiedy ktoś wchodzi na serwer, zobaczy to i może dzięki temu od razu wejść na jakiś kanał, bądź może to go zachęcić. Kiedy tu wejdziecie, macie kanał do wyboru. Przykładowo wybierzmy kanał ogólny, czym zajmują się użytkownicy w tym kanale. Możemy napisać, że właśnie ten kanał służy do rozmów. Można napisać rozmawiają i wybrać emotkę do tego kanału. To nie jest już, można powiedzieć, takie konieczne, lecz możecie to dać. Załóżmy, dajemy tą emotkę, zapisz. I już kiedy ktoś wejdzie na wasz serwer, będzie miał takie coś do wyboru.
Teraz możemy przejść do wprowadzenia. Wprowadzenie polega na tym, że jeżeli też właśnie ktoś wejdzie na wasz serwer, zobaczy wprowadzenie i teraz tak. Na początku możecie ustawić konfigurację bezpieczeństwa. Discord teraz już jest na takim poziomie, że tak naprawdę do wielu rzeczy niepotrzebne są roboty i ich dodawanie na serwer, lecz możecie ustawić automatycznie na przykład z automoda. Ja to pokażę. Przypadkowo mamy blokuj treści wyglądające na spam. Dajcie konfiguruj. I tutaj macie wyślij powiadomienie zawierające oflagowaną wiadomość powiadomienia na wybrany kanał. Możecie, to nie jest pewne. Jeżeli chcecie, dajcie załóżmy na moderację i moderacja będzie to widzieć na tym kanale. I wtedy ten bot zablokuje wszystkie treści wyglądające na spam oraz wyśle powiadomienie na kanał moderacji. Dajcie zapisz zmiany i takie coś już jest ustawione. Jeżeli chcecie przejść dalej, domyślne kanały. I teraz tak, serwer musi zawierać co najmniej 7 kanałów, na których członkowie mogą pisać i mogą ogólnie je widzieć, oraz 5 kanałów głosowych, więc teraz je stworzymy. Obojętnie co, załóżmy, zróbmy tak jak na normalnym serwerze. Ogólne jakieś komendy, memy, załóżmy byle co, po prostu żeby ogólnie coś było. Dajmy zdjęcia i możemy jeszcze stworzyć, załóżmy, ogłoszenia. Aby te 7 kanałów było, tu mamy ogłoszenia. Moderacja, akurat tutaj ten kanał moderacji widzą na razie wszyscy, bo nie jest zablokowany dla rank. I teraz te kanały głosowe 5. Ogólne, stwórzmy obojętne jaki, załóżmy jakiś chill. Stwórzmy dalej. Muzyka. Jeszcze możemy stworzyć jakiś kanał 1 oraz kanał 2. Kiedy już mamy, jak widzicie, tutaj 5 kanałów, tu mamy 7, tak jak piszę, aby przejść dalej. Ustawiamy, które kanały członkowie widzą od razu. Możemy dać wszystkie kanały te, wszystkie kanały tekstowe i załóżmy te wszystkie tutaj. Kiedy już to jest, są pytania przed dołączeniem i pytania po dołączeniu. Tak naprawdę to nie ma większego znaczenia. I jesteśmy tutaj. I pierwsze pytanie na przykład możemy ustawić, jakie masz hobby, załóżmy. I teraz tak, kiedy mamy takie coś, możemy stworzyć do takiego pytania akurat kanały, tak wymyśliłem. Załóżmy, co by pomyśl, możemy stworzyć na przykład kanały książki, jeżeli ktoś się interesuje książkami. Sport, Oraz załóżmy, może jeszcze być przyroda. Kiedy mamy już te trzy kanały stworzone, przechodzimy znowu wprowadzenie. Piszemy to, co było, jakie masz hobby, a następnie dodajemy odpowiedź. Pierwsza odpowiedź, tak jak daliśmy, książki. Wpisujemy. Wprowadzamy kanał, na którym można o tym pisać. No to przykładowo u nas to jest ten kanał. I wprowadzamy rolę. Możemy stworzyć rolę, akurat ja teraz nie stworzę. Zaraz pokażę, jak w ogóle stworzyć taką rolę. I wybieramy jakąś emotkę, to załóżmy, jak mamy kanał o książkach, no to tak. I mamy pierwszą odpowiedź. Drugie, piszemy, daliśmy kanał sport, no to dajmy sport. Wprowadzamy kanał sport. Roli akurat teraz nie mamy. No i załóżmy, jak sport, no to dajmy takie coś. A trzecia odpowiedź, przyroda. Wprowadzamy kanał. Tutaj mamy przyroda. Wybierz emotkę. No to akurat tutaj mam ziemię. Zapisujemy. I mamy takie trzy już odpowiedzi. A jak stworzyć właśnie tutaj rolę do tego? No to już przechodzimy do tego. Klikamy w rolę, tutaj mamy w górnej zakładce i tworzenie ról. Kiedy już tutaj jesteśmy, tworzymy rolę, załóżmy książki. Zapis zmiany, nic tutaj nie musimy robić, bo to będzie taka po prostu rola, która od razu będzie przyznawana, jeżeli ktoś to zaznaczy. Następnie sport oraz trzecia przyroda. Kiedy już mamy te rangi, znowu wchodzimy w prowadzenie i klikamy w to, co już mamy wpisane, książki, i mogę dać tutaj już tą rangę, którą chcę dać. Zapisuję. Tak samo w sporcie klikam tu, daję sport. Zapisuję i tak samo w przyrodzie zapisuję. Tak oto mamy pytanie pierwsze. Akurat jak ja już jestem na tym serwerze, ja tego nie będę tak dokładnie już widział, jak ktoś wchodzi, bo to jest akurat przed dołączeniem. Ale pokażę wam zaraz, bo mogę już w to wejść. Tutaj mamy znak powitalny. Tak naprawdę możemy tutaj napisać, co wyróżnia naszą społeczność. Obojętnie co tak naprawdę. Tu możemy jeszcze wybrać, kto w ogóle może takie coś pisać. No i załóżmy, napiszemy cześć. Serwer jest aktywny i dobrze wykonany. I tak oto mamy takie coś. I wiadomości powitalne muszę mieć właśnie autora, to ja wybiorę siebie. I takie coś na przykład będzie. Tak samo lista zadań dla nowych członków. Zadanie to można powiedzieć, że to jest takie coś. Na przykład napisz coś na czacie, możemy napisać.
I kiedy to napiszemy, wybieramy kanał właśnie ogólny, emotkę jeszcze możemy wybrać i członek, jeżeli to zadanie jest ukończone, no to załóż możemy dać na przykład, że członek odwiedza kanał. Wtedy jest ukończone, bo musi tam coś napisać. Dajemy zapisz i to będzie miało już takie pierwsze zadanie. Tak samo stronę z zasobami. Sami kanału tylko do odczytów w atrakcyjnej strony z zasobami w przewodniku po serwerze. Możemy wybrać jakiś kanał, który będzie pełnił rolę strony z zasobami, akurat tego teraz nie będę robił, i nadać tej stronie nazwę. Tak naprawdę jeżeli chodzi o wprowadzenie, ekran powitalny, można powiedzieć, że to jest tyle. Wiadomo, tutaj można dać o wiele więcej rzeczy, jeżeli ktoś chce. W społeczności, tak jak wcześniej ja pokazałem, możemy zmieniać te kanały i dawać inne. Mamy jeszcze wgląd serwera. Tutaj tak naprawdę mogę to pokazać. Wgląd serwera jest wtedy, kiedy już macie tak naprawdę jakąś społeczność i widzicie, ile na przykład osób dołączyło i takie różne rzeczy tu są. To można powiedzieć, że to jest w skrócie takie. I mogę powiedzieć, że z tego odcinka byłoby to na tyle. Dziękuję za oglądanie i myślę, że odcinek Wam się przyda. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę i do zobaczenia. Cześć!